Czternasty moduł kursu dietetyki klinicznej to mitochondria. Zaczynamy standardowo od polecajki. Zresztą bardzo Wam polecam te trzy książki Bodo Kuklińskiego i bardzo Wam polecam kanał na YouTubie Korepetycje z biologii. Naprawdę zastanawiam się, dlaczego tak mało osób obserwuje kanał, który ma tak fantastyczne filmy, także każdy na pewno coś tutaj dla siebie znajdzie. I w tym module opowiemy sobie, co to jest medycyna mitochondrialna, skąd w ogóle pomysł mitochondriów, to nie jest pomysł, temat nowy. tysiąc osiemset pięćdziesiąty rok to były pierwsze wzmianki na temat mitochondriów. Co to jest medycy-, medycyna ortomolekularna, suplementy or-, ortomolekularne, czym są mitochondria, jaką rolę odgrywają w naszym organizmie. To jest coś tak malutkiego, co mieści się, ops, co mieści się w komórce. A więc wchodzimy bardzo głęboko i bardzo głęboko omawiamy te mitochondria. Na początku wykład jest zdecydowanie trudniejszy, ponieważ jest dość dużo teorii. E, omówimy sobie enzym D A O jako bardzo istotny w kontekście alergii, nietolerancji, który jest również, e, związany z mitochondrium. E, enzym D A O jakby wszyscy znają, M A O niekoniecznie. Natomiast, e, jeżeli rozpatrujemy sobie na przykład nietolerancję histaminy, to musimy powiedzieć również o M A O ze względu na to, że rozkładanie histaminy również odbywa się na poziomie komórkowym i więcej na ten temat będzie w kolejnym module, module dwudziestym drugim, gdzie będziemy opowiadać na temat, e, histaminy. Jaką rolę mitochondria odgrywają, co to jest cytochrom C, co to jest właśnie M A O, e, czym się różni od D A O, mm, jaką rolę odgrywają mitochondria. I tutaj właśnie pokazuję obraz, e, zdjęcie, nie, no graficzkę, e, komórki. I tutaj, kiedy wchodzimy w głąb, tutaj to malutkie to jest mitochondrium i tam jeszcze głębiej jest między innymi matryca, e, mitochondrialna, którą będziemy omawiać. Zapotrzebowanie na energię, e, organizmu to jest realizowane przez mitochondria, oczyszczanie, omówimy sobie glikolizę, suplementy, które są niezbędne, e, badania, które można wykonać, by sprawdzić, jak funkcjonują mitochondria, co to jest pirogronian, kwas, e, mlekowy, czyli mleczan, e, różne takie niestandardowe badania, między innymi badania kwasu, e, kwasów organicznych z moczu, co oznacza niski pirogronian, wysoki pirogronian, e, co to jest zastój pirogrona-, pirogronianowy, e, kwasica mleczanowa, co to jest cykl Krebsa, jakie możemy zbadać w moczu kwasy organiczne, które mówią o tym, jak ten cykl Krebsa przebiega, co to jest łańcuch oddechowy, jego poszczególne cztery fazy, mm, czym różni się ubichinon od ubichinolu, kiedy który suplementować, polecane artykuły, co to jest beta-oksydacja, jaką rolę tutaj mają mitochondria, glukoneogeneza, e, co to są mitoceutyki i jakie suplementy wspierają mitochondria, na, e, jakie suplementy są potrzebne na poszczególnych etapach oddychania.
Co to są mitochondriopatie pierwotne, wtórne? Omówimy sobie, na czym polegają mitochondriopatie wtórne, jakie są objawy tego w organizmie, jakie są objawy u dzieci, u dorosłych, jakie są objawy wyczerpanych nadnerczy i jak możemy to skorelować na przykład ze, z mitochondriopatiami, czy choćby ze stanem zapalnym. Jakie jest działanie terapeutyczne, czyli co możemy zrobić, żeby te mitochondria naprawić, co lubią mitochondria, jeśli chodzi o dietę, o styl życia, czego nie lubią, jakie toksyny im szkodzą, co na co dzień, co w życiu szkodzi. Dobre źródła białka, dobre źródła składników odżywczych, dobre źródła kolagen, koenzymu Q dziesięć, dobre źródła żelaza, bo tego wszystkiego potrzebują nasze mitochondria. Potrzebują oczywiście kwasów tłuszczowych, też cholesterolu. Opowiemy sobie o gęsto odżywczych produktach. Piramida paleo, dlatego że właśnie dieta paleo, ketogeniczna, logi czy sirtuinowa są właśnie polecane w problemach z mitochondriami. No tu będzie też troszeczkę materiału, który już był kiedyś opowiedziany, ale w takiej przystępnej formule: regulacja rytmu dobowego słońca, oczyszczanie z metali ciężkich, diagnostyka, w jaki sposób diagnozować mitochondriopatię, różne niestandardowe badania, które można wykonać, no i mnóstwo literatury dodatkowej.